Co zrobić, żeby on nie mógł przestać o tobie myśleć? Jeżeli pociąga cię wizja takiego scenariusza wydarzeń, a chcesz z mężczyzną tworzyć relację, a nie jej imitację, to warto sobie zadać pytanie, po co ci to? Bo to nie jest w ogóle o budowaniu relacji. I zaraz ci powiem, o czym to jest i do czego to prowadzi. To jest o tym, jak to zrobić, żeby użyć mężczyzny jako plasterka na narcystyczną ranę małej dziewczynki, czyli tej twojej wewnętrznej części, która utknęła w deficycie bycia ważną, bycia widzianą i ten deficyt chce zaspokoić przy użyciu strategii, jak to zrobić, żeby on nie mógł przestać o mnie myśleć. To jest też o budowaniu poczucia własnej wartości, na tym, że jesteś dla kogoś wyjątkowa, tylko że to jest cały czas odtwarzanie tej dziecięcej rany, bo ta rada mówi o tym, co ty musisz zrobić, a czego nie robić i jak się postarać, żeby ktoś o tobie myślał. A tak się nie buduje dojrzałych relacji. Takie mogą się zadziać tylko wtedy, kiedy przestajesz szukać potwierdzenia własnej wartości w cudzych myślach i nie inwestujesz w ten sposób swojej energii, żeby zdobyć czyjąś uwagę.